Cześć, witam Was na kanale A Ty Grasz. Słuchajcie, już na samym wstępie pakuję, pakuję, cały czas coś pakuję, cały czas się zastanawiam, co sobie zostawić w domu, co nie. I dzisiaj jest to i są to przede wszystkim konsole, różnego rodzaju inne też rzeczy do konsol, kable, próbuję to kompletować i co nieco sobie powspominamy, tak myślę przynajmniej. Zapraszam. Od jakiegoś czasu zastanawiam się, jak wiecie, na temat pokoju gamingowego, który przenoszę. Zastanawiam się dlaczego. Dlatego, że słuchajcie, są konsole, które hmm, chciałbym zostawić sobie jednak w domu. I takie pytanie od razu z miejsca, w komentarzach możecie dać znać. I na jakich konsolach tych starszych jeszcze faktycznie gracie? Których, które konsole jeszcze używacie na co dzień? Które jeszcze podłączacie? Może pod stare telewizory typu C R T? A może już te nowe, prawda? Jakieś L C D, jakieś tam jeszcze inne, oho, ho, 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 jak to dzisiaj wiecie, monitory czy telewizory mają przeróżne opcje, przeróżne fajne gadżety w sobie zawarte, aby te faktycznie mm, grafika wyglądała faktycznie bardzo dobrze i przejrzyście, bo prawdopodobnie chyba na tym wszystkim najbardziej zależy. Mi nie do końca. Słuchajcie, pewnie fajną sprawą jest to, że jeżeli sobie włączamy na przykład, powiedzmy, taką P S dwa, prawda? Taką P S dwa, ona jest malutka, fajniutka. Jeżeli sobie włączamy coś, coś, coś takiego na nowym telewizorze, czy na nowym monitorze, nie wygląda to zbyt dobrze, tak? Są różne upscalery, są różne gadżety które, techniczne, tak? Takie właśnie graficzne, które mogą, mogą tą grafikę lekko podciągnąć albo ją po prostu lepiej, wyraźnie wyświetlać, bo to na tym głównie chyba z tego co wiemy polega. I właśnie, jakie te konsole macie i czy faktycznie używacie? Bo ja doszedłem do wniosku, podłączając ostatnio kilka moich sprzętów, i zaraz powiem od, powiem od czego zacząłem, stwierdziłem, że hmm, na tych nowych sprzętach, na tych nowych od, odbiornikach tak naprawdę, mówiąc tak jak powiedziałem o monitorach i telewizorach, nie ma to do końca sensu, bo wygląda to naprawdę tragicznie. Ja odtwarzając to na przykład, bo mam, tak, mam taką możliwość, nie chwalę się, nie żalę, po prostu mam taką możliwość, przez przypadek mo-, można powiedzieć. Mogę to odtworzyć na tym z tyłu telewizorze, który ma pięćdziesiąt pięć cali, mogę odtworzyć na sześćdziesięciocalowym, delikatnie starszym, jednym z pierwszych, które miały sm-, smarta już wbudowanego, prawda, że można sobie oddzielnie oglądać te Netflixy, te wszystkie YouTube i tak dalej. I na takim mocno, tak jak dosyć ten nowoczesny dziewięćdziesięcioośmiocalowy telewizor. cztery K, oczywiście już to wszystko musi mieć, sto czterdzieści cztery herce i tak dalej, i tak dalej. Nie o to chodzi. Na tych telewizorach, na tych odbiornikach coś takiego jak PlayStation jeden, prawda? Mam akurat tutaj przy sobie dwie, mam ich chyba z sześć łącznie, ale dwie takie konsolki, ta jeszcze pójdzie do czyszczenia, ta już jest wyczyszczona. Te konsolki wyglądają po prostu, jeżeli je podłączymy pod telewizor, czy nawet monitor, jakiś mały te-, monitor, nie wygląda to kurczę dobrze, jest pikseloza cholerna.
I właśnie, pytanie, czy sens jest coś takiego nie tyle trzymać, aby odtwarzać te gry, czy emulować? Spotkałem się ostatnio, kolega mi pokazywał pewien emulator, nie będę go tutaj reklamował, bo to nie o to chodzi. I pokazywał mi, jak te gry wyglądają. Wyobraźcie sobie, że naprawdę wygląda to kapitalnie i nawet cała imersja, to wszystko, wszystko jest w miarę, w miarę zachowane, jednak zachowane. Słuchajcie, pierwsze gry trzy D, nie wiem, jakie wspominacie, bo ja akurat rządzę się taką troszkę nostalgią, często o niej mówię i stąd też mój kanał na początku powstał. Jak najbardziej zacząłem, jak pamiętacie, czy ktoś ze starszych widzów pamięta, zacząłem od P S trzy tak naprawdę kolekcjonować, później dopiero się wkradały przez przypadek, dosłownie przez przypadek i niechcący gry z P S jeden czy z P S dwa, ale zaczynałem od trójki. Wracając do jedynki, jak właśnie podłączymy te konsole, to one hmm, zachowują się różnie. Ja stwierdziłem, że jak włączyłem czwartą swoją konsolę z kolei, jeśli chodzi o P S jeden, zawsze coś w niej jest nie tak. Nie wiem, czy to jest przypadek i jak się to u Was dzieje, czy tak faktycznie bywa, czy sprawdzacie swoje konsole, które są na półkach, czy tylko po prostu je podziwiacie, nie podłączając ich, nie korzystając z nich. U mnie takie zależności są. Hmm, mianowicie, ciężko mi było do C R T K podłączyć, ponieważ wydawało mi się, że kabel jest przyczyną, prawda? Bo troszkę mi śnieżyło na początku, później zaczęło przerywać. Nie wiem, czy ktoś kojarzy ze starych telewizorów jeszcze, jak obraz przeskakiwał z góry do dołu, czasami z dołu do góry, takie pasy się pojawiały. Zmieniłem kabel, kupiłem kabel, bo miałem jeden kabel, faktycznie miałem kilka, ale nie mogłem ich znaleźć, wiecie, w przeprowadzkach tak jest. No i podłączyłem, kupiłem nowy kabel i okazuje się, że to jest po prostu to samo. Wymie-, wymieniłem gniazdo w końcu tu kiedyś i stwierdziłem, że no co, trzeba, trzeba podłączyć, sprawdzić. I dalej okazało się, że to samo. Do dzisiaj ta konsola jest lekko uszkodzona właśnie w taki sposób, ponieważ pierwsze jakieś dwadzieścia, piętnaście dwadzieścia minut chodzi dobrze, a później tak jakby jak się zagrzeje, no to zaczyna właśnie pojawi-, za, za, zaczynają poja-, pojawiać się te pasy. Hmm, o co chodzi? Nie wiem, ale dopóki jej używałem, tak powiedzmy raz w miesiącu, czasami dwa razy w miesiącu, bo faktycznie to miało miejsce w poprzednim, poprzednim miejscu, gdzie, gdzie, gdzie miałem więcej po prostu miejsca w, w tym byłym gamingowym, tym pierwszym moim gamingowym miejscu, to tam miałem podłączone C R T i czasami po prostu nawet z te, takiej właśnie żywej nostalgii próbowałem to sobie odtwarzać i te gry nawet testować, ale wiecie, jak to jest przy testowaniu. E, zaraz się siądzie z, z godzinkę, zaraz mija dwie godzinki, czasami nawet trzy, no tak faktycznie u mnie przynajmniej tak bywa. No i właśnie, czy to jest sens aż mieć tyle konsol u siebie na półkach? Czy mieć taką jedną, którą faktycznie wiemy, że co jakiś czas trzeba podłączyć, żeby ona, nie wiem, się rozgrzała, żeby się y, dostroiła na nowo, nie wiem, nie jestem elektronikiem, nie mam pojęcia, na czym to polega, ale faktycznie założyłem taką tendencję i śmiem twierdzić, że to ma znaczenie, że konsola po prostu zbyt długo nie jest używana. Dlaczego tak twierdzę? No właśnie, pokazałem tutaj na podstawie P S jeden, tak to znaczy powiedziałem, nie, nie pokazałem, kiedyś może takie materiały będą.
Jeśli chodzi o P S dwa, z P S dwa co mi się zaczęło dziać? Zaczęło mi się to dziać, że jak otwierałem sobie, powiedzmy, tak, tutaj ten czytnik płyt D V D, bo to jest D V D jak wiemy, jak otwierałem w porządku, ale jak zamknąłem sobie już płytę, wsadzając, prawda, do czytnika i chcąc uruchomić grę, po zamknięciu, hmm, tak jakby jakiś czujnik tutaj mm, zaczął mi zawodzić, prawda, po jakimś czasie, a naprawdę nie używałem tej konsoli bardzo długo. No i co? Hmm, no, nie wiem, co się tu okazało. Po jakimś czasie zaczęła chodzić, więc nawet do Pawła Igrasa nie dzwoniłem, nic tam, nic tam z tym nie robiłem, ale już czułem, że coś się z tym dzieje nie tak. I faktycznie po jakimś czasie zaczęło mi te gry po prostu wyrzucać jakby, nie? Gram sobie, gram oczywiście na oryginałach, ta konsola, ta konsola ani jedna, ani druga, ani trzecia, ani żadna moja konsola praktycznie, chociaż nie, ja mam jedną przerobioną, ale te nie są przerobione. No i takie rzeczy mi, po prostu mi się zaczęły dziać. I na każdej praktycznie grze, którą mam grę, starałem się włączyć, zobaczyć, czy, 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 czy jest wszystko dobrze, czy jest źle, ale przy jakiejś tam dziesiątej czy tam dwunastej pamiętam, po prostu przestałem to sprawdzać, bo wiedziałem, że to jest wina jednak konsoli, a nie samej gry, bo pasy może i się tutaj nie pojawiały na telewizorze, na telewizorze C R T, ale ta grafika była taka jakby... Hmm, nie wiem jak to określić, taka troszkę zmulona graficznie, zupełnie inaczej wyglądała jak na innej konsoli, takiej samej konsoli, prawda? Czyli coś tam już z tą grafiką się zaczęło dziać. No i właśnie, mając tyle konsol, bo tych konsol faktycznie troszeczkę mam, czy jest to sens trzymać na półkach, czy mieć taką jedną faktycznie prawdziwego zdarzenia, no nie wiem, taką, którą faktycznie odpalamy i na niej czasami gramy. To samo tyczy się, słuchajcie, padów. Ostatnio nawet była taka sytuacja, że chciałem sobie podłączyć do P S cztery, do P S cztery, do P S cztery wziąć sobie pada i pograć coś i słuchajcie, musiałem, musiałem sobie takiego Nacona na kablu podłączyć, bo były wszystkie rozładowane, a ja wszystkie pady ładuję do końca i później je trzymam i co jakiś czas ładuję. Okazało się, że przeholowałem chyba z pół roku, no i żaden pad z moich, których mam chyba z siedem czy osiem nawet bym naliczył spokojnie, wszystkie były rozładowane nagle, nie? A ich, ale faktycznie ich nie używałem z pół roku. No i taki Nacon, wy-, wydaje się, że to troszkę takie, no, no nie są one najgorsze te pady. Faktycznie, one dobrze działają, elegancko, ale jest na kablu, więc baterii tutaj nie trzeba, więc jeżeli mi się skończy, skończy mi się bateria w jakimś padzie do P S cztery, to do konsoli podłączam tego i spokojnie mogę sobie na tym grać. No ale, ale widzicie, no mi się wydaje, że te, te sprzęty jednak troszkę niszczeją, tak, pod, pod, pod czasem. Co innego jest z grami, bo na płytach, no wiadomo, no płyta nie ma w sobie żadnej elektroniki, ona jest dosłownie odtwarzana, nie? Nie ma w ogóle żadnego kontaktu fizycznego z czytnikiem, bo to jest odtwarzane cyfrowo. No tak. Co innego z, z analogiem jakimś tam, dyskietki i tak dalej, one są magnetyczne, mogą mieć problemy, ale no właśnie, to, to, to do gier się raczej nie tyczy. Mi chodzi tutaj głównie o sprzęty. Jest taka konsolka, która jest, słuchajcie, nie do zarąbania, chyba, bo to jest jedna z moich pierwszych takich nietypowych moich zakupów, również przez przypadek. Jest to P S dwa w wersji F A T, ale jest to srebrna odsłona, troszkę porysowana tutaj, no wiecie, to już jest ząb, ząb czasu, a te srebrne, one w ogóle, Ta poświata cała jest, ta srebrna, ona jest taka dosyć śliska. Nie jest to piano black oczywiście, czy jakiś w ogóle piano silver, <laughs> ale, ale to naprawdę rysuje się nawet od samego patrzenia i faktycznie, autentycznie tak jest, więc ciężko utrzymać ją w jakimś takim po prostu fajnym super stanie, ale jest. Dlaczego mówię, że jest pancerna? Bo ta konsola przyjęła, słuchajcie, wszystkie płyty, jakiekolwiek mam, kiedykolwiek mi przechodzą przez ręce, wędrują tutaj do tej fatki. Nie ma problemu z szufladką, nie ma problemu kompletnie z żadnym odtwarzaniem. Od razu się załącza i od razu wszystko fajnie, pięknie pracuje. Czy to przypadek? Czy to coś, co się nie zdarza lub powinno się zdarzać? No właśnie, ona chodzi, bo jej dosłownie używam. I później wpadłem właśnie na ten pomysł, że coś w tym faktycznie raczej jest. Wiecie, tu jest też w tych konsolach starszych, tu mamy, tu, tu mamy zasilacz wbudowany już elegancko w tej P S dwa Facie, oczywiście tak właśnie też jest i to jakoś pracuje, z tym, że naprawdę ta konsola jest uruchamiana co najmniej kilka razy w miesiącu, ostatnio może troszkę mniej, ale faktycznie jest używana bardzo często i tylko zawsze po nią sięgam, bo wiem, że ona działa, a wszystkie zaniechałem. No i jak myślicie, czy to jest sens trzymać tyle konsol? Takie może dziwne pytanie, bo wiecie, dużo ludzi mówi, że a kupiłem dzisiaj konsolę taką, kupiłem taką, taką. Ja sobie powielam te osoby, widzę, że to są często te same osoby, które zbierają swoje konsole, ale czy włączasz jeden z drugim te konsole i sprawdzasz, czy one są w dalszym ciągu w dobrym stanie, na tyle dobrym, żeby można było odtwarzać te gry i w nie grać? No właśnie. Wiecie co, dzisiaj jeszcze nie wiemy do końca, jak będzie z jakimś tam, powiedzmy, ostatnim, ostatnim wypustem Xboxa trzysta sześćdziesiąt, do którego ostatnio, nie wiem dlaczego, ale kurde, zaczyna do niego wracać. Dlaczego? No bo te gry z, z Xboxa trzysta sześćdziesiąt, jeżeli mam te same gry na trzysta sześćdziesiąt, a i, i, i na P S trzy, to kurczę wolę włączyć na Xboxie. Nie dość, że lepiej mi się gra na tym padzie, to też możecie w komentarzach dać znać, no ale też na konsoli lepiej to wygląda. Często gęsto, często gęsto, ja to tak się śmieję, te gry po, po prostu wyglądają lepiej graficznie, a raczej, no właśnie, może nie tyle graficznie, ale rozdziałka widać, że jest większa, więc jeżeli dzisiaj gramy na troszkę większym telewizorze, telewizorze czy monitorze, to to się wszystko przekłada w ten deseń, że one naprawdę fizycznie na oko lepiej wyglądają, dosłownie. Jest, są bardziej imersyjne, lepiej to wszystko po prostu chodzi, tak? I tak faktycznie jest. Ale to jest, mówię, to jest tylko tak, że trzysta sześćdziesiąt u mnie działa wtedy, jeżeli P S trzy, P S trzy sobie dosłownie leży, a mam ta, taką samą grę, no na przykład Assassina czwórkę Black Flag. Ja na początku zacząłem grać w Assassina Black Flag czwóreczkę na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. To dokładnie było na premierę tej gry i na trzysta sześćdziesiąt tłukłem właśnie w tego, w tego, w tego skrytobójcę. Teraz tak, właśnie chciałem Wam pokazać, ma taką fajną wersję, tak chciałem dodać, tak? Chciałem dodać sytuację, która dzisiaj może i ma miejsce, bo są różne specjalne wydania, ale Jest to jeden z ładniejszych dla mnie tych takich mini artbooków, można powiedzieć, która, które występowały w takich grach, które są wypuszczane w takim jakby pudełku metalowym, to nie tak jakby, bo to jest metalowym. Jest to Assassin's, Assassin's Creed cztery Black Flag Skull Edition. Tak, bardzo fajna sprawa. Jest to wersja angielska od mojego przyjaciela, kiedyś ją dostałem po prostu. Ona jest w takim tekturowym kartoniku i po otwarciu, znaczy po wyciągnięciu z tego, jest taki metalowy, taki metalowy boksik, prawda? Co w tym boksie jest? Słuchajcie, tutaj jest oczywiście soundtrack. Tak, sam soundtrack wygląda w ten sposób. Oczywiście w takiej kopercie tekturowej. Sam, sam soundtrack tutaj jest z, z, z płyty. Gra jest już gdzie indziej. <laughs> Tu mamy trzy takie grafiki, które przedstawiają po prostu, ale może Wam pokażę. Przedstawiają tutaj motywy z gry. O. Mam tutaj dwa, bo jeden mam oprawiony. Nawet nie wiem, czy kiedyś pokazywałem. Ale są tutaj takie, o właśnie, takie, takie graficzki. O. I to sobie można gdzieś na przykład oprawić, bo bardzo ładnie to wygląda. Powiem Wam, że, te, że ten papier sam w sobie jest taki, hmm, taki jakby starodawny, prawda? I bardzo ładnie te ilustracje dzięki temu wyglądają. Bo nawet patrząc, po, patrząc pod światło, to od, od tego się nie odbija światło i są takie jakby chropowate, tak jak kiedyś były takie papiery pergaminowe. Można to do tego porównać faktycznie. Bardzo ładnie to wygląda. Mi się takie rzeczy podobają na przykład na półkach. Zamiast sobie włożyć jakąś widokówkę, to właśnie taki, taki, taki arcik sobie wsadzić na półeczkę, czy nawet na biureczko, jeżeli macie jakąś ulubioną serię gier. Słuchajcie, ja jakimś bardzo wielkim zwolennikiem Assassina nie jestem, ale bardzo lubię uniwersum pirackie. A tutaj akurat można to nazwać grą międzygeneracyjną przecież, bo na czwórkę, na czwórkę ona również wyszła na, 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 na PlayStation cztery i ona na czwórce zupełnie inaczej chodzi. Na P S trzy, na P S cztery Assassin cztery chodzi lepiej. No tak, no faktycznie tak jest. Ale też one są odpowiednio droższe i ciekawe, jak myślicie też, bo też możecie napisać w komentarzu, bo każdy pod, pod jakieś różne, różne tam sytuacje może się odnieść. Jak myślicie, czy, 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 co, co ja miałem tu mówić? Aha, czy czwórka, czy Assassin's czwórka, Assassin's Creed czwórka dla Was jest lepsza, niech będzie na, Play, na, na, na PlayStation trzy, na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, czy na P S cztery Wam się grało lepiej? Mi o dziwo powiem Wam, że najbardziej, najlepiej mi się grało na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Dlaczego? No właśnie, nie wiem dlaczego. Wytłumaczcie mi to, bo nie wiem. Kolejną sprawą, która jest w tym pudełku, i to jest właśnie ten artbook taki, to jest taki mini artbook, ale jest po prostu, dla mnie jest to jeden z najładniejszych takich, takich tych, tych mini artbooków, jakie kiedykolwiek widziałem zresztą nawet. Dlaczego? Dlatego, że jest właśnie zrobiony tak jak, jakby po staremu. Oczywiście jest w bardzo ładnym stanie, bo był w pudełku zawsze, bardzo mało używany lub praktycznie w ogóle, bo tego się nie używa. To jest raczej, raczej w ten deseń, że mm, cieszymy się z posiadania, a nie z oglądania, tak? <laughs> No niestety tak często bywa. Jest to ładnie taki jakby namalowane, troszkę, troszkę pastelowe kolory, wykończone brzegi takim srebrzystym jakby jakby farbą. No, ciężko to, ciężko to w ogóle ocenić, bo naprawdę nie widziałem zrobione, zrobionego w ten sposób artbooka, żeby miał takie zdobienia, ale one, one nie wyglądają, jakby były drukowane, tylko właśnie jakby wręcz namalowane. I to mi się cholernie podoba. I w tym artbooku, słuchajcie, no mówię, on jest w idealnym stanie. Wszystkie te ilustracje wyglądają ładniej niż w samej grze. I nie wiem, nie wiem, czy tak jest we wszystkich, ale tu akurat tak, tak kurczę jest. Cały oczywiście content jest rozpisany. Mamy tutaj wszystkie ilustracje przedstawione. Dlaczego mówię, że ładniejsze i lepiej wyglądające? Bo są w takiej właśnie wersji jakby pastelowej. Ten artbook jest przedstawiony taki nie, samymi, nie tylko grafikami z gier, z gry, z samej gry, bo tu oczywiście są też, są też ludzie, którzy pracowali przy tym, przy tym całym przedsięwzięciu, jeśli chodzi o Assassina. Od samego początku tak naprawdę mamy tutaj dwójkę, mamy tutaj, mamy tutaj przeróżne, przeróżne postacie, które występowały same w grze. I tu i właśnie często, gęsto te postacie są przedstawione w tym artbooku taki, taki właśnie pastelowy sposób, nie? Taki narysowany i zrobiony w taki sposób, aby, aby to oddawało ten taki duch może tych czasów pirackich. Nie wiem, ale jak oglądamy czasami filmy, gdzie jest to uniwersum pirackie, no to faktycznie jest coś, jest taka tendencja pokazywania tego w taki sposób hmm, pradawny, starodawny, ale jednak, jednak taki nowoczesny, nie? No kurczę, nie wiem, jak to nazwać, no, no troszkę, troszkę błądzę, ale, ale to mi się właśnie w tym podoba, że jest tak troszkę pokoloryzowany, ale w ten inny sposób. Nie przekoloryzowany, że lepiej wygląda grafika sama z gry, która jest przedstawiona w artbooku, tylko jest ona zmieniona, gdzie taki grafik w grze tak naprawdę po prostu nie ma, nie? Nie jest zauważane coś takiego. I ta, ta wersja jest właśnie wydana w taki, w taki sposób. Bardzo mi się podoba. Jest ona troszkę w takim stanie, jakim jest, no ale słuchajcie, jak coś gdzieś leży na jakimś tam karbudzie za granicami naszego, naszego państwa i jest to gra, której ktoś chce się pozbyć, no to zazwyczaj jest tak, że, że ktoś to przewraca w domu z kąta na kąt, często to leży w garażu czy w jakimś tam, jakimś tam komórce. No nie wiem, w każdym razie faktycznie mm, takie wersje mi się bardzo podobają. Nie mówiąc o wersjach, które faktycznie wychodziły kiedyś, mm, kiedyś ogólnie gry. No wspominamy to dzisiaj, kurczę, my kolekcjonerzy tak mamy, że lubimy gry, które są, są po prostu z książeczkami w środku. Bardzo często o tym rozmawiamy, bardzo często się tym chwalimy i bardzo często wyciągamy takie gry z półki, bo nieraz z Wami rozmawiałem po którymś to ostatnim odcinku moim i Wy też tak macie, że często, gęsto właśnie, ja tak lubię to mówić często, często, gęsto wy, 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 wyciągamy sobie z półki, no u mnie to już gier nie ma dzisiaj, jakieś Lego dzieci stoją i, i, i tak dalej, ale często, gęsto wy, wy, wyciągamy sobie te płyty, nawet z tego protektora od, od Invisible Black, które zamawiamy, często wiecie o tym, no to wyciągamy sobie te książeczki, przeglądamy, patrzymy, co tam jest. Często, gęsto, nawet, często, gęsto, kurde, za, za, za często to mówię.
<laughs> W każdym razie wyciągamy to, żeby zobaczyć. Nawet nie, niejednokrotnie bywało tak w tych starych grach, że są nawet prawie że kompletne solucje do gier. Jeśli chodzi o stare gry, no nie, to już nie jest P S trójka, ale powiedzmy P S dwa i na pewno P S jeden, nie mówiąc o P C-tach, Big Boxach i tak dalej, które kiedyś wychodziły. Dzisiaj tego nie ma, tęsknimy za tym. Mi się bardzo podobają takie gry, które posiadają takie bogate, nie tyle zdobienia, tylko bogate informacje zawarte w samym opakowaniu. Bo mamy pewnego rodzaju taką fizyczność w, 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 tym, w tym wszystkim, tak? Możemy ją dotknąć, tą grę, możemy zobaczyć, jak, dajmy na to, deweloperzy tworzyli tą grę, do czego przywiązywali tak naprawdę największą wagę. To nie są te kolorowe gry, które dzisiaj są i to najczęściej są w wersjach cyfrowych, tylko to są te właśnie fizyki, fizyczne gry, które mają swojego ducha. Po prostu w, ma, mamy tą grę, w, wkładamy do czytnika i voilà, nie? Spoko, w, w, gramy w to, po prostu gramy, możemy zobaczyć pudełko. Jeżeli czegoś nie wiemy, tak jak w, kiedyś nie było internetu, no to mogliśmy przeglądnąć, co jest do czego, nie? Jaki tam przycisk użyć albo coś. To są proste, banalne rzeczy, ale jak bardzo potrzebne dla takich ludzi jak my, okazuje się. I takich ludzi jest naprawdę dużo, bo tych kolekcjonerów, takich no, różnych kolekcjonerów, tak? Różne rzeczy, co zbierają, ale tutaj głównie chodzi o gry, jest naprawdę nas bardzo dużo i cieszymy się tym, lubimy się tym cieszyć i potrafimy się tym cieszyć. Ja się nie mogę nigdy doczekać, jak coś zamówię. Jak widzę to opakowanie, przychodzę, to tak czasami nawet z nerwami, ale wiem o tym, że tak nie powinienem, żeby czegoś nie rozerwać, ale otwieram to pudełko, kurczę, żeby zobaczyć, czy wszystko jest w porządku i co jest na przykład zawarte w grze, która została zakupiona u mnie jako używana, tak? No właśnie, dzisiaj to jest ciężki cholernie temat, bo jak otwieramy taką grę z P S pięć czy nawet z P S cztery, no to co? Otwieramy i jak jest karteczka, która jest reklamą, że możesz dostać oczopląsu grając, no to i to jest jedyna informacja praktycznie, no to jest bieda. Bieda i żal, bo te gry wiecie, wiecie ile kosztują. No i tak to niestety jest. Słuchajcie, co myślicie o tym? Co myślicie na temat właśnie tych konsol, które po prostu po jakimś czasie, jak się ich nie używa, naprawdę zaczynają szwankować. Nie wiem, czy jeszcze po jakimś czasie nie jest tak, że przestają w ogóle działać. Tego nie wiem. Jak jest u Was? Sprawdźcie to ewentualnie i dbajcie o to lub się ich po prostu pozbądźcie, bo ja zauważyłem, że sam po sobie, że się wkurzyłem, czyli tracę nerwy na to, co kiedyś sobie kupiłem i dzisiaj nie do końca jest mi to faktycznie potrzebne, żeby to co rusz, co rok na przykład albo co dwa lata naprawiać. Nie wiem, jak to jest u Was. Dajcie znać w komentarzach. Grupa atygrasz na Facebooku, której serdecznie zapraszam. Słuchajcie, możecie mnie wesprzeć, możecie przelać jakąś piątkę, czy tam dychę, jak chcecie. No, no ja, jeżeli jak chcecie, jeżeli możecie, bo to jest bardzo dużo dla mnie. Jeżeli, jeżeli mi podbijecie odcinek, bo też, też jest taka nowa opcja, nie wiem do końca, co ona daje, ale coś podbija. <laughs> Jeszcze o tym nie czytałem.
Łapki, komentarze to jest to, abym się rozwijał, abym miał jeszcze dalej jakieś motywacje, aby prowadzić ten kanał. A mam, naprawdę mam, bo z wieloma was, z Was rozmawiam i jestem niezmiernie wdzięczny za to, że w dalszym ciągu jesteście, jesteście i mnie wspieracie dobrym słowem, dobrym duchem mm, rozmowy i tak dalej. Jest to dla mnie, jeszcze raz powtarzam, bardzo fajne, bardzo ważne i, i dajcie znać w komentarzach, bo za niedługo takich sprzętów, nawet w boksach, prawda, takich P S dwa, tych sprzętów P S jeden naprawdę już nie będzie, nie? Dajcie znać, czy z nich korzystacie i gracie i jak się tu u Was zachowuje. Słuchajcie, kolekcjonerem się jest, a nie bywa. Cześć!